Ocknij się już po zabiegu. A, to miałem sen, miałem żenić się córkami Lucyfera. Sądzę, że dusza się przyjęła. Czyli, że jestem już człowiekiem? Jeszcze nie, ale okaże się, że dostałeś duszę bandziorską. Dusze są złe i dobre, ale nie elektroniczne. A jeśli wirus dostanie do programu komputera, do programu, to będzie skazany na całe życie. Chłopcy przyszli do studia Papcia Chmiela. Tytus chce się żenić, ale nie możemy się zdecydować na ludzką duszę. Witaj, uduszniony. Nie dziwota, sam jest narysowany, więc żonę powinien mieć narysowaną. Nie duszę prawdziwą, tylko protezę duszy. Wyjmiemy mu żeberko i dorysujemy brakujące części ciała żony. Ładnie papcio Chmiel maluje. Problem w tym, że nie wiem jakieś rodzenie znieczulenia. Rajski wyjmując Adamowi żebro. Co? Papcio chce mi wyjąć żebro, żebym był nieestetyczny? Można wyjąć ci dwa dla równowagi. Żartowałem, to jest napój usypiający jedno, witaminowany, rozjaśniający umysł wyciąg wątroby. Będziesz silny jak wół. Papcio zaczął rysować żonę dla Tytusa. Najpierw szkielet od damskiej miednicy, szerszy na biodrach dla trzymu spódnicy. Mięśnie odlepie te kruche kostki, kobietę, a także ma także piękne cycuszki. 180 wzrostu do nieba, 50 w talii, więcej nie trzeba. Co ta tyka grochowa ma być moją żoną? Zaraz poprawię. Nie zna się na kobietach, dla mnie odlotowa. Mam rację. No nie, teraz jest za gruba i ma być blondynką? Żeby nie przypominała diablicy? Nie ma małp blondynek. Mi się podoba. Okej, taka mi pasuje. Może papcio Chmiel ją ożywić. Dobrze, moim zdaniem krzyknąć zaklęcie, by ożywić małżonkę dla Tytusa na małżonkę. Pędzel, piórko, tu z rysunku się żywa róż. Udało się. Taś, taś, zejdź z szafy, dostaniesz cukierka. Z tego wynika, że mam synową. Tak się wabi gęsi, a nie człekokształtnych. Jest głupia jak gęś, więc załowanie do niej pasuje. Uważaj, bo ci przy sprawie. Spokojnie. Nie kłóćcie się, mam gumkę i będzie koniec komiksu. Nie, ale jak? Trzeba ją ochrzcić ładne imię, to Magdalena albo Weronika. Ma bzika, nie można małpom dawać imion świętych. Księga imion. Nazwałbym ją część moich przodków, szympansia. Tak, mogą być. Będziesz miał szympansicę.
Ale gdzie ona jest? Uciekła przez okno. Jeśli się nie znajdzie, narysuję ci drugą. Przestraszyła się małżeństwa z Tytusem. Dokąd poszła? Nic poń, musimy iść. Rozdzielić się. Ja pójdę w lewo, a ja w prawo. Swoich, czyli zoo. Przepraszam pani, nie widziała pani szympsi, dużej małpy jak pani? Co to za chamskie żarty? Precz stąd! Nie poszła tam jakaś postać szympsia, która ma szkara nago z listkiem figowym? Ojej, przepraszam. Ja zwracam uwagę tylko na ładne kobiety. Supermarket. Dziś drastyczna obniżka cen. Bomba w czekoladzie. To się tu stało. Złapano złodziejkę? Weszła nago przez wymiecznik, ubrała się w najdroższe ciuchy. Co drugi klient jest teraz złodziejem? Co pani lecie? Że jedna z nas jest złodziejką? Ojej, sorry. To moja narzeczona, nowa narzeczona, narodzona Szympsia, Dezo. Nie wie, że za wszystko jest trzeba płacić. Ja reguluję rachunek. Po co kupiłaś te ciuchy? Zostałem przez narodzenia postaci. Kobieta bez sukni jest jak samochód bez kalografii. A co myślałeś, że małżeństwo to same pieszczoty? To jest strój sportowy, to na piknik u prezydenta do opery, to zestaw plażowy, to na pogodę deszczową, na drugi dzień w instytucie. Czy jest jeszcze czynny elektroancybalograf? Tytus ma głupią narzeczoną, chciałby ją poszkolić. Elancym przeżytek mam coś nowocześniejszego, talent 2000 Educatio Puk System. Na głowie zakładam aparat puki w okularach. Ukazują się wizerunki edukacyjne. Po każdym obrazku młoteczek puka ucznia w czółko, aby utrwalić program. Wkładam dyskietkę z programem Grzeczność na co dzień. Kiedy włączę aparat, myśl o niebieskich migdałach, a o czerwonych można? Nie ta epoka w czasie dysungracji. Myślę, że tylko na niebiesko. Nie boli cię, Szymsiu? Nie boli mi po chwili. Minęło już 147 puknięć. Jak się czujesz? Chyba się dziś zaleję, narzeczony ciemniaku, Tytusie. Metro ciągam, skoczę po piwko, a ty będziesz szuł na maszynie. Profesorze, to szkolenie dało odwrotny skutek. Może złośliwy Szympsia dostała komputera? Nie, to tylko wirus, tylko wysłannik Lucyfera musi być, ale chciałem córek za żony. Kotku, przecież dyrdy mały. U niego to normalne jak u słonia trąba. To przykład jak wiara, sny głupia człowieka. Nie imaginujecie sobie, jak wdzięczna jestem Szympsia, Dezo, za edukację w kontekście mojego intelektu. Brak eye conditioning w aparacie wysłużył mnie oralnie. Śmiem prosić koksa. Przed chwilą mówiła jak prosiaczka przez inteligentkę. Zaprogramowałem ją na każdy poziom umysłowy towarzystwa, w jakim się znajdzie. To jest dyskietka, skoro miałeś rację, Wrony.